Dziś sobie nagrywam odcinek z Brawl Starsa. Akurat tak weszłem na grę i pomyślałem, że sobie coś nagramy. Więc no, jak widać, mamy gierkę. Czekajcie, czekajcie, nie! No i no, starczy, zginąłem. Gramy sobie na solo, bo nie chcę mi się grać teraz na duo, więc no. Ogólnie powróciłem do Brawl Starsa i sorry za te szumy w tle, ale jest obok mnie ten pralka, więc może ten trochę słychać, więc no. Powróciłem do Brawl Starsa i mam Emz, 8000 pucharków wbiłem i Poco, bo chciałem nagrać, jak dobijam Emz, ale niestety mi się jednak nie nagrało, bo myślałem, że mi się nagrało. Odbierzemy sobie skrzynkę, zobaczmy. Pewnie nic nie wypadnie. No. No dobra, do nic. Nie no, UP. Tak, i mam Star Power na Poco. Też bardzo dobra, fajna rzecz. Co ta Star Power daje? No daje to, że jak jakby ultem strzelam do wroga na przykład, to mu też zadaje HP. Więc całkiem fajny Star Power, mi się bardzo podoba. Dużo rundek wygrałem dzięki temu Star Powerowi, więc myślę, że polecam. Po prostu polecam tego Star Powera dla graczy, tak. Jeżeli ten, no jeżeli macie jakieś Star Power czy coś, to możecie pisać też w komentarzach, jeżeli byście polecali jakiegoś Star Powera. Bo no, chciałbym w ogóle mieć jakieś Star Power i jeżeli uda mi się kupić, to ten mieć. Tak. Proszę bardzo, ładny dojazd. No. Więc możecie pisać w komentarzu, jakie macie Star Powery, do jakichś postaci. No ja mam na przykład, mówię, na razie do jednej postaci, więc nie jestem jakiś mega w tym obczajony, więc jeżeli możecie, piszcie mi, bardzo chętnie będę słuchał, jakie Star Powery są dobre i do jakich postaci na przykład, bo wiem, że jak, znaczy był Kruk, to wam też opowiem, była ta mapka duchy, nie wiem, czy pamiętacie, to było, nie wiem, który sezonik, który update, ale był właśnie ta mapka, gdzie były te duchy i wam zabierał HP, to na tą mapę był dobry Kruk i jakaś postać jeszcze. Nie pamiętam, chyba Emz, ale Emz wtedy nie było, czy była? Nie kojarzę. Podjazd? Piękny. Tutaj, proszę państwa, tutaj, o nie, o nie, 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 no, ale bynajmniej mam trzecie miejsce, bo Poco mi wyleciał, więc no.
Ten Poco jest trochę denerwujący, jak komuś wylatuje. Dobra, okej. No i niedawno też było właśnie coś takiego, że dodawał wam z automatu ten pucharki, więc no, teraz zmienimy sobie na to. Okej, ale na to weźmiemy Poco. Teraz wam chcę pokazać Poco, bo chcę ten sobie dobić wszystkie ten. No, wszystkie ten, no, żebym mógł otworzyć. Może coś mi wypadnie, może nie. Ja bym chciał bardzo drugi Star Power do Poco lub jakąś postać. Nie, więc no. Dobra. Lecimy sobie. Poco jest bardzo dobry na te kryształki. Polecam, zaraz wam pokażę. I proszę, zadało Poco 800 punktów obrażeń. Bardzo fajna. Ja polecam. Bardzo ten Star Power, bo czasami może się przydać w trudnych sytuacjach. Jak nie wiem, na przykład. O, dawaj, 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 dawaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale o nie, dobra, ja ginę, ja ginę, dobra, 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 dobra. Dawaj, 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 dawaj go. No kurczę, dobra, wszystko ma teraz ten, jak ma El Primo. Więc dobra, El Primo. No, jeszcze 5 i no. Mamy tego. Okej. Dobra, dobra, dobra i super. No to jeszcze 4 i tak po kolei. Myślę, że na spokojnie to zrobimy. Ulcik na niego, proszę państwa, tutaj wjechał. I no niestety, ale oni to przejęli. Jaką już mają 10? No nie. Ten Primo musi to kryć. Teraz Poco, dawać Poco, Poco. No. No i teraz nie wiem, kogo tam możecie. Zrobili to! Zrobili to! Zrobili to! Dawaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj! No nie, zabili tego. Kurczę, ale 3 sekundy widzieliście, były, będzie na filmie. 3 sekundy były. 3 sekundy były ostatnie. Ja nie mogę. No nie! No nie! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Tego tam Poco! Dawaj, dobrze, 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 dobrze! No nie. Strzelka! Kurczę, słabo. Ale ja mam 6 mniej pucharków. No, słabiutko. Ale mówię wam, Poco jest na tą mapę bardzo dobry. Bo, no znaczy nie na tą mapę, ale ogólnie na kryształki, na te diamenciki tam. Bo od razu możecie zabić wszystkie postacie. Piper, Ricochet i ten Daryl.
To można rozwalić? Tak. A to ciekawe nawet. Dobra. Okay. Dawaj, dawaj, dawaj! I ten. O, ona jest też dobra. Ta. O. Ona też jest no to dobra. No nie, no nie, bo dobrze wali. Więc no. Ej, u niej chyba ktoś nie gra w ogóle. Nie? A nie, jednak wszyscy u nich grają, bo myślałem, że Darryl nie gra. Okej, krysztalik, jeszcze 4. O nie, oni tam pomierają zaraz. Oby nie, oby nie. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Proszę nie, proszę nie, proszę nie. Uleczka. Dobra, uleczyłem się. No nie. Zginiemy. Ja bynajmniej. Jak ja padnę, to już nie ma co zbierać, nie? Niech oni podpójdą. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra, ja go zbiorę. Ja go. Ja. Daj mi, daj mi. No dobra. Uciekaj! Mamy po 5. Uciekaj tutaj. Tutaj siedź. O Jezus Maria. Obyśmy to wygrali. No nie, no nie! No co wy robicie? Wy to widzieliście, on miał chyba z 45 HP. O Jezus Maria, go uleczyłem. Ej, ale... O Jezus. Rzadko coś takiego się zdarza, że... Wow. Mnie to zaszokowało, okej. On tam miał z ile? Z ile on miał tam punktów życia? Powiedz, no... Miał tam chyba z... Jakieś 45? No coś takiego, ja go uleczyłem. Ale dobrze, bo jakby ten... Bo on miał 5 no. Wow! Ktoś ma skina do Nity. On jest fajny, mi się bardzo podoba. Jeżeli ktoś go ma, może napisać w komentarzu. No, zmarnowałem ulta tylko. Ale szybko, szybko poszło. Ten Karl jakiś taki chyba nie ogarnia coś. Ten ich oczywiście, bo ten nasz to widać, że ogarnia. Macie piłkę? Mamy wbitego gola czy nie? Kto to wbił? Chyba... Nie, to wbiła Nita. Szybka mapka. Mi się takie mapki oczywiście podobają, bo nie trwają długo. Więc no. Teraz i jeszcze jeden dobry.
Mamy, o, dobra, no to mamy jeszcze dwie skrzynki i jeszcze pójdziemy na roboty. Czekajcie, o, dobra, i na to też jest dobry Frank, bo no, ma dużo HP, nie? Więc no, tak mogę polecić wam zawsze tego Franka. Bo na tym trybie właśnie tak gram tym Frankiem i wygrywam, bo on ma 8000 HP, chociaż to zależy, na jakiej macie go randze i na tych, nie, mocy. I to zależy od różnych rzeczy. O nie, dobra, ja mam. Weźcie, za 3 sekundy, no nie, no nie. Ona ma tą maszynkę. Nie, my mamy dwa, oni... No dobra, oni, mamy na razie remis. Jest, wystawiliśmy bota. Ja mam ulta, wystawię na tę ich maszynkę. Świetnie. Po prostu wow. No ale dobrze. Teraz ulcik i proszę bardzo. No, trochę im się oberwało. Dobra, tego ulta sobie zostawię tam na później. Aha, on to zbiera tam, okej. Nie, no, to dobry typek. Chyba rozumie, o co chodzi w tej gierce. Bo grałem z takimi nubkami, że po prostu grać się nie dało, nie? Że śruby w ogóle, jak byłoby obok nich, to w ogóle tam, że jak typ dopiero podszedł, to zebrali te śruby, nie? Tak z takimi grałem ludźmi czasami. Ale naprawdę to nie wiem, kto to w ogóle mógłby być. Nie, nie wiem w ogóle, kto to mógł w ogóle być, że taki ten słaby. Dała, no nie, dobra, no to my już jesteśmy oberwani, nie? Zbyt mocno. <laughs> Kurczę, oni mają 6. Jeszcze jednego bota i już ich nie ma. Jeszcze jeden bot. Bo oni nawet nie wiedzą, o co chodzi w tej gierce. Pewnie. Tak jak ja na początku na przykład. Jest dobra, ta śruba bynajmniej tam poleciała w końcu. O Jezus Maria. Tego bota tam zatrzymać, no na 10. kurde poziomie. Nie no, fajny, nie? Fajny poziom. Robota. Dobra, ja go trochę tu obiję. Dawaj Mortis, dawaj Mortis! Dasz radę mu. I nie dał rady. Dawaj, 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 dawaj. No nie, oni nas obiją, bo oni mają tego Ricocheta. Czy kogoś tam. Ilu ich tu weszło? Kto wygrał? My wygraliśmy. No my wygraliśmy, bo my im więcej zadaliśmy. No i dobrze. No dobra, otwieramy sobie te skrzyneczki.
Pewnie i tak nam nic nie wypadnie, jak już to ten Star Power. Dobra, zaczynamy od małych. Później przejdziemy do Big Boxa. Szybko, szybko, bo to nawet się nie opłaca ten czekać. Trzy gemsy. Fajnie. I były trzy, nic tam nie wypadnie. No nie. Słabiutko. Kurczę. Myślałem, że będzie lepiej, ale dobra. Myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, bo po prostu, no. Zrobiliśmy sobie te gierki. No jeszcze to zostało, ale to już jest na... Nie chcę mi się po prostu teraz w to grać, bo to są mistrzostwa. Nie, jestem całkiem na mistrzostwach. Dobra, ale dobra. Więc będziemy kończyć ten odcinek, bo trochę hałasu jest. Mi też nie chce się nagrywać takich długich odcinków, bo później to montuję długo, więc trzymajcie.